Jak zdać maturę na 100%? To jest pytanie, które coraz częściej pojawia się w listach do mnie i na które ja niezmiennie <laughs> odpowiadam w jeden sposób. No, uczyć się i trenować. Natomiast postanowiłam nagrać ten odcinek, bo niektórzy z Was potrzebują niejako dodatkowych instrukcji, jak się uczyć i jak trenować. W tym odcinku postaram się Wam dać garść pożytecznych wskazówek na ten temat, jak zdać maturę maksymalnie, na maksymalną liczbę punktów, oczywiście w Waszym własnym rozumieniu, bo przecież dla każdego to maksimum ma inną postać. Ale oczywiście wszystkim jednakowo życzę matury zdanej na 100%. Po pierwsze, proszę Państwa, testy się zmieniają, testy maturalne do czytania ze zrozumieniem robią się coraz trudniejsze, dlatego, proszę Państwa, jak sobie z nimi radzić? Proszę bardzo uważnie czytać tekst. Wielu maturzystów popełnia ten błąd, że najpierw czyta pytania, a potem dopiero zabiera się do tekstu. To jest bardzo zła metoda, ponieważ wiele istotnych informacji będzie przeoczonych. Proszę przeczytać tekst najpierw po prostu, tak dla siebie, a potem drugi raz, ewentualnie podkreślając pewne informacje, które są dla Was istotne. I macie od tego brudnopis, żebyś sobie sporządzić plan takiego tekstu w tym brudnopisie w punktach, czyli gdzie mniej więcej jest jego teza, jakie są mniej więcej argumenty, co się tak naprawdę, jakie przykłady w tym tekście są podane, bo to się później przyda. Dlaczego? Moi drodzy, przyda się chociażby dlatego, żeby odszukać pewne struktury podczas pytań na teście dotyczących na przykład tego, jak akapit trzeci łączy się z akapitem czwartym, a już na pewno przyda się przy konstruowaniu streszczenia, z którym macie ogromne problemy, ponieważ jest to pewne novum na egzaminach. I tutaj, proszę Państwa, moja prośba, moja sugestia, proszę jak najczęściej pisać streszczenia. To nie chodzi tylko o testy maturalne. Jeżeli przeczytacie jakiś ciekawy artykuł, na przykład w jakimś periodyku bądź w czasopiśmie, starajcie się wyłowić jego główną tezę, starajcie się sprawdzić, co jest napisane w podsumowaniu, starajcie się zbadać jego strukturę i na przykład poszukać zdań bądź wyrazów łączących akapit pierwszy z drugim, drugi z trzecim, wskazującym na pewną kontynuację myśli, czy też na to, że w akapicie piątym jest na przykład odpowiedź na pytanie z akapitu czwartego. Proszę badać więc strukturę tekstu. Kolejna sytuacja, która ma związek z maturami, to oczywiście obecność zadań dotyczących tak zwanej nauki o języku, czyli gramatyki. I tutaj moja porada, jeżeli nie było tego w gimnazjum albo nie pamiętacie, powtórzcie sobie słowotwórstwo, ale w tej najprostszej, proszę Państwa, wersji, czyli wyraz podstawowy, pochodny, pokrewny, formant, przyrostek, przedrostek, śródrostek, żebyście Państwo wiedzieli, co robić z takimi z takimi zadaniami, bo one się coraz częściej na maturze pojawiają. Powtórzcie sobie również, tutaj polecam moje lekcje, rodzaje zdań złożonych, zwłaszcza tych złożonych podrzędnie. Powtórzcie sobie informacje o imiesłowie, o imiesłowowym równoważniku zdania, bo takie, jak widzę, zadania się zjawiają w znacznej, przeważającej liczbie na kolejnych testach maturalnych. Natomiast rozprawka, proszę Państwa, no, tutaj bardzo często chcielibyście zdać ją na 100%, ale z mojej wiedzy wynika pierwsza podstawowa rzecz. Nie będzie to możliwe, jeżeli Państwo nie opanują dobrze polskiej ortografii i polskiej gramatyki. To są błędy, które najczęściej Was pogrążają. Bo często, jeżeli nawet rozprawka treściwie jest bardzo interesująca, no to niestety liczba błędów o charakterze językowym, stylistycznym, składniowym i ortograficznych przekreśla szansę na te 90 czy na te 100%. Proszę więc powtórzyć sobie przed maturą najważniejsze zasady ortograficzne. To, co ja obserwuję, proszę Państwa, największy Wasz problem to jest problem ze stawianiem przecinków pomiędzy zdaniami złożonymi. Proszę sobie powtórzyć te zasady, one naprawdę są proste i na pewno były w gimnazjum, jeżeli nie od pierwszej klasy, to na pewno w trzeciej, bo to jest jedno z zadań na testach gimnazjalnych czy na różnego rodzaju sprawdzianach. Natomiast jeżeli chodzi o charakter błędów ortograficznych, Państwo oprócz tych przecinków jakby nie zdają sobie do końca sprawy z tego, co znaczy błąd rażący. Ja tutaj odsyłam do strony internetowej Rady Języka Polskiego, na której określone jest, co jest tym błędem rażącym. I przykładowo celowe pomijanie tych przecinków oddzielających zdania podrzędne od siebie jest uznane za błąd rażący, a więc znaczna liczba błędów rażących odbiera Wam punkty, jeżeli chodzi o ortografię, więc proszę wziąć to pod uwagę. I kolejna rzecz, tak zwane błędy rzeczowe, czyli błędy w kategorii C. Jeżeli Państwo nie są czegoś pewni, proszę tego nie pisać. Nie pisać. Czasami taka głupota jak to, czy Izabela dostała medalion i podróż pociągiem Wokulskiego i Izabeli i Starskiego odbyła się po otrzymaniu medalionu, czy też przed jego otrzymaniem, jest błędem, który Wam zabiera punkty. Błędem rzeczowym, z którym się spotykam bardzo często, jeśli chodzi na przykład o lalkę, to jest błąd dotyczący tego, czym handlował Wokulski. Nie jesteście pewni, nie piszcie. Błąd rzeczowy dotyczący zbrodni i kary, że Rodion Raskolnikow zabił 3 osoby, bo siostra lichwiarki była w ciąży. A gdzie to jest napisane w powieści, że ona była w ciąży? To też jest kolejny błąd rzeczowy, proszę Państwa. Także jeżeli nie macie pewności, nie przypominacie sobie, że faktycznie tak było napisane w treści utworu, to proszę tego nie pisać, bądź z tego zrezygnować.
I kompozycja. Państwo mają najczęściej problemy z kompozycją. Proszę pamiętać, że typowa rozprawka zawiera wstęp, tezę, rozwinięcie i podsumowanie, przy czym to wszystko musi być proporcjonalne. Pytano mnie, czy teza musi być na początku. Nie, proszę Państwa, teza nie musi być na początku, aczkolwiek ta teza musi wynikać z treści waszej rozprawki. I taka dobra rada. Wielu maturzystów mówi, że bierze się za interpretację wiersza, jeżeli nie pamięta bądź nie czytało lektur i nie chce popełnić błędu kardynalnego. No i właściwie błędem kardynalnym maturzystów bardzo często jest wybór rozprawki interpretacyjnej. Jeżeli Państwo nie mają pojęcia o tym, jak analizować, interpretować wiersz, jak tą analizę przeprowadzić w sposób sfunkcjonalizowany, błagam, nie róbcie tego. Bardzo często bowiem waszym błędem jest koncepcja interpretacyjna sprzeczna z utworem, przez co tracicie punkty i podobnie jak w przypadku rozprawki o charakterze argumentacyjnym, 0 w tej kategorii, w kategorii A, powoduje, że praca jest już niezdana, niezaliczona. Jak interpretować wiersz? Jest takie 8 punktów, według których można postępować, trzeba się ich nauczyć. Ja o tym przeprowadzę moją kolejną lekcję, czyli przedstawię Wam te 8 punktów i na dwóch wybranych przykładach pokażę, jak to zrealizować, żeby Państwo wiedzieli, jak przykładowo ten wiersz zinterpretować. Ale jeszcze raz podkreślam, jeżeli faktycznie chcecie 100% na maturze, to proszę nie wybierać rozprawki interpretacyjnej tylko dlatego, że nie lubiliście lektury, która pojawiła się w tym pierwszym temacie, albo nie pamiętacie, albo nie wiecie, albo boicie się błędu kardynalnego, bo może być gorzej niż myślicie. Moi drodzy, to już trzecia wspólna matura nasza od początku istnienia kanału Wiedza z Wami. I w jednym z pierwszych odcinków powiedziałam, że będę chętnie sprawdzać Wasze rozprawki, czy też w jakiś sposób rozwiewać Wasze wątpliwości. Liczba próśb <laughs> przerosła, że tak powiem, moje moce przerobowe. Oczywiście jestem bardzo wdzięczna za wszystkie słowa wdzięczności, za słowa otuchy, za wspaniałe komentarze, którymi mnie obdarzacie. To jest dla mnie naprawdę ogromna motywacja do dalszej pracy. Zatem możecie być pewni, że staram się odpowiedzieć na każdy list, staram się pomóc każdemu. Czasami jednak jestem tylko człowiekiem, w związku z tym potrzebuję też czasu dla siebie. Mam prawo czasami zachorować, czuć się gorzej, a listów jest bardzo dużo. W związku z tym zwracam się do Was z ogromną prośbą. Prośbą, żebyście po pierwsze byli wyrozumiali, ponieważ nie jestem w stanie bardzo często, a zwracacie się do mnie na przykład z prośbami wieczór poprzedzający na przykład oddanie jakiejś pracy. Następnego dnia musicie się zgłosić do polonisty z pracą i natychmiast muszę pomóc. Zwracam się do Was zatem z prośbą, żeby tego nie robić. Nie robić. Ja przede wszystkim w tym roku pracuję z bardzo dużą liczbą maturzystów i oni mają pierwszeństwo.
Co do zasady. Jestem ich nauczycielem, jestem ich polonistą. To jest pierwsza rzecz. Natomiast w bardzo wielu przypadkach często nawet nie ma odzewu. To znaczy pomagam w czymś, pomagam na różne sposoby i nie dostaję nawet maila zwrotnego z odpowiedzią, jak poszło, czy się udało, a chociażby czasami brakuje zwykłego ludzkiego dziękuję. I proszę Państwa, ponieważ nasz kanał już w zasadzie ponad 2 lata pracujemy z Wami, my, tak jak wcześniej kiedyś wspominałam, całkowicie finansujemy ten kanał ze własnych środków, a wymaga to przecież nieustannej modernizacji, poprawek, nowego oprogramowania i sprzętu. Dlatego też zachęcam Was do skorzystania z okazji, jaką jest zakup laleczki o imieniu Izabelka. Za moment znajdziecie linka pod spodem i dzięki temu będziecie mogli wspomóc nasz kanał tym dobrym, życzliwym gestem. Wszystkich tych, którzy zdecydują się w ten sposób wspomóc nasz kanał, zapewniam, że Izabelka na pewno przyniesie im szczęście podczas różnych egzaminów życiowych, nie tylko tego maturalnego, ale również będzie dodatkowy bonus dla wszystkich tych, którzy właśnie poprzez zakup Izabelki okażą nam swoją życzliwość. Mianowicie takie osoby będą mogły liczyć na to, że ich prośby o sprawdzenie wypracowania, jakieś podsumowanie, pomoc czy sugestie będą sprawdzone w pierwszej kolejności. Mam nadzieję, że nie pogniewacie się na mnie, ponieważ to, co mówię, wyda się Wam zbyt bardzo kontrowersyjne. A zatem zapraszam i życzę Wam miłego dnia.
Kliknij na ikonkę drzewka, by zasubskrybować mój kanał. Możesz także obejrzeć wybrany film, klikając na którąś z ikonek obok.